Jak przetrwać upały? Jak możemy lepiej sobie radzić z wysoką temperaturą? Więc możemy pomagać sobie poprzez oddech. Na przykład zastosować taki oddech wody. I jak to wygląda? Wyobraź sobie, że robisz wdech przez nos i wydech przez usta. Wyobraź sobie, że woda płynie przez twoje ciało. Wyobraź sobie, jakby woda cię obmywała i oczyszczała. Wyobraź sobie, jakby deszcz obmywał twoje ciało. Na wdechu napełnia cię życiodajna woda, a na wydechu wydychasz ze swojego ciała wszystkie toksyny, wszystkie choroby, stresy. Wyobraź sobie, że poprzez oddech łączysz się ze źródłem życia, ze źródłem energii. Wyobraź sobie, że łączysz się ze źródłem mądrości w twoim ciele, że gdzieś w twoim ciele jest źródło mądrości i możesz zacząć się dostrajać do tego źródła mądrości, inteligencji, do wewnętrznej harmonii, która gdzieś ma swoje źródła w twoim ciele. I na koniec wyobraź sobie, jak otaczasz siebie aurą spokoju i harmonii. Jesteś w takiej kuli złotego światła, spokoju, harmonii. Przez chwilę pobądź w tym doświadczeniu.